Umiejętność przepraszania to jedna z najważniejszych kompetencji w zakresie budowania osobistej reputacji. Są jednak sytuacje, w których lepiej nie przepraszać. Opowiem Ci o nich w dzisiejszym materiale wideo. Przepraszam za spóźnienie, naprawdę nie chciałam i cała lista różnych wymówek. Kiedy spóźniasz się na spotkanie, lepiej jest powiedzieć dziękuję, że na mnie poczekaliście, dziękuję, że na mnie poczekałeś, albo po prostu przeprosić za spóźnienie i tyle. Kiedy zaczynasz usprawiedliwiać swoje spóźnienie korkiem, sytuacją życiową i innymi problemami, od razu wprowadzasz w atmosferę spotkania mnóstwo problemów i negatywnych emocji. To źle rzutuje na postrzeganie Ciebie i na atmosferę całego spotkania. Przepraszam, że znowu Cię o coś proszę, ale jeżeli o coś prosisz, to lepiej będzie wyrazić wdzięczność za to, że dana osoba angażuje się w pomoc Tobie, aniżeli przepraszać od początku, że znowu coś chcesz. To jasno pokazuje, że właściwie wisisz na cudzym ramieniu i cały czas prosisz o przysługę, zamiast dać coś od siebie. Kiedy podziękujesz, wyrazisz wdzięczność, docenisz w ten sposób osobę, która Ci pomaga. Zwłaszcza jeśli zauważysz, że wiele dla Ciebie robi, albo dostrzeżesz pojedyncze aspekty tej pomocy i zwrócisz uwagę na duże zaangażowanie. W końcu każdy z nas lubi czuć się doceniony i zauważony. Zatem zamiast przepraszać, podziękuj za przysługę, pomoc i zaangażowanie. Przepraszam, że przeszkadzam, ale jeszcze nie wiesz, czy przeszkadzasz. Lepiej będzie zapytać, czy dana osoba w tym momencie ma czas, by porozmawiać o tej konkretnej sprawie albo by zająć się konkretnym tematem. W końcu są sprawy priorytetowe, ważne, które jesteśmy w stanie przedłożyć ponad obecne zajęcia, obowiązki i są takie sprawy, które mogą poczekać. Zatem zamiast przepraszać z góry za to, że przeszkadzasz, lepiej jest zapytać, czy możesz poświęcić mi chwilę, aby porozmawiać o tej konkretnej sprawie, albo by zająć się tym konkretnym tematem, albo by udzielić mi informacji, a potem docenić i podziękować, powiedzieć dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas. Przepraszam, znowu zawaliłam. Przepraszanie za błędy jest bardzo ważne, ale też samo przepraszanie i obciążanie siebie winą nawet w tych najmniejszych rzeczach nie jest na miejscu. Lepiej powiedzieć dziękuję za wyrozumiałość, ale jednocześnie podjąć działania, które zminimalizują straty bądź konsekwencje wynikające z Twojego błędu.
Wzięcie odpowiedzialności za własne czyny, e, zaproponowanie rekompensaty, odpowiednie podjęcie działań jest ważniejsze niż oskarżanie i obwinianie siebie i robienie z siebie ofiary losu albo osoby niekompetentnej w danej dziedzinie. Jeżeli będziesz narzekać na siebie, przepraszać i właściwie nic za tym potem nie pójdzie, to tylko obniżasz wartość swoich kompetencji i swojej osobistej renomy. Jeśli chcesz poznać więcej takich technik, porad, taktyk związanych z budowaniem osobistej reputacji w codziennych kontaktach z ludźmi, zostaw reakcję pod tym postem, aby widzieć więcej moich materiałów. Do zobaczenia!